Zanurza nas, On daje Syna, spójrz, sam Bóg przy tobie jest. W Panu rozraduj się, świętym, co daje się cały nam, oddaj Mu życie swe, On Bogiem twoim jest. Bracie, Bóg kocha cię, kocha cię, pragnie z tobą być. Witam wszystkich serdecznie, wszystkich, którzy zechcieli przyjść, zechcą posłuchać o nas. Jestem Kasia Skibicka, to mój mąż Marek Skibicki. Byłam dwadzieścia cztery lata w zakonie. Byłam w zakonie i byłam przełożoną domu zakonnego. Miałam pod sobą kilka sióstr starszych od siebie. Kierowałam tym domem, ale zanim zostałam przełożoną, musiałam przejść całą tak zwaną drogę formacji. Mając szesnaście lat wstąpiłam do zakonu w prowincji zachodniej w Poznaniu. Ktoś z Poznania to wie, gdzie jest Łąkowa, gdzie jest Strzelecka. Chodziłam tam do liceum na Strzeleckiej. I będąc tam w zakonie, od samego początku, muszę powiedzieć, towarzyszył mi niesamowity niepokój. Taki wielki niepokój, że nie potrafiłam po prostu normalnie żyć, przeszkadzał mi. Ale się za bardzo nad tym nie zastanawiałam. Dopiero późniejsze życie zakonne pokazało, że to nie jest normalne. Zaczęłam sama brać psychotropy, różne y, używki, które no, sprawiały to, że nie czułam tego lęku. Ale to nie tylko to. W zakonie niestety były nakazy i zakazy. Między innymi, gdy chodziłam do szkoły, do liceum, gdy przychodziłam, nie było, nie był czas posiłku, nie wolno było jeść. Chociaż byłam głodna, nie wolno było. Było trzeba poczekać tak długo, aż będzie następny posiłek. No wszystkie te rzeczy tak się zbierały, że w pewnym momencie mówię, Panie, właściwie po co to życie zakonne jest? Czy to jest na Twoją chwałę? I pewnego razu prosiłam o uzdrowienie pan, Pana. Gdy modliłam się, niestety to uzdrowienie nie przyszło. Wręcz przeciwnie, poczułam mur, który oddziela mnie od Boga. Ja żyłam dla Boga, chciałam żyć, chciałam żyć na Jego chwałę, ale niestety moje modlitwy do Niego nie trafiały. I tak pewnego razu zwiastował mi Ewangelię tego żywego Boga mój kuzyn. I dziękuję Panu Bogu za to, że go postawił na mojej drodze. Gdy przyjechałam po dwóch tygodniach wakacji, gdzie słyszałam Ewangelię w zakonnej kaplicy, po prostu mówiłam, że jestem wierzącą w Boga, ale niestety nie byłam wierzącą. Przez dwadzieścia cztery lata nie usłyszałam, co to znaczy na nowo się narodzić. Nie usłyszałam w Kościele katolickim. I klęknęłam wtedy w zakonnej kaplicy i mówię, Panie, weź moje życie, Tobie oddaję wszystko, wyznaję Ci wszystkie moje grzechy. I Jezus wtedy przyszedł do mnie, obmył mnie swoją krwią, Obmył mnie, uczynił ze mnie nowego człowieka i za to niech będzie mu chwała. Panu rozraduj się, świętym, co daje się cały nam, oddaj mu życie swe, On Bogiem twoim jest. I przyszedł czas, że odeszłam z zakonu. Dwa miesiące byłam tylko na bezrobociu. Otrzymałam pracę w zupełnie innym zawodzie. Byłam nauczycielem, pracuję obecnie w zarządzaniu w szpitalu. Mało tego, otrzymałam mieszkanie, gdzie mogłam sobie kupić. Dostałam podwyżkę. Mogłam kupić to mieszkanie i zamieszkać, a potem modliłam się o męża i o wierzącego. I otrzymałam. Mimo tego, że ludzie stawiali nam przeszkody, żebyśmy nie byli razem, żebyśmy nie głosili słowa, żebyśmy nie grali, ale właśnie Pan dał nam tyle siły i mocy, że założyliśmy zespół. Nasz zespół nazywa się Misja. Właśnie mamy taką misję. Chciałam kiedyś jechać na misję w zakonie, nie puścili mnie, ale teraz mogę jeździć po całej Polsce i wierzę, że będzie też i za granica, żeby mówić Bogu o tym, mówić ludziom o Bogu, który tak bardzo kocha, który przebacza i na każdego czeka i każdy człowiek jest równy dla Niego. I za to niech będzie Mu chwała. Dziękuję. Amen.
Całą nadzieję złożyłem w Panu, całą nadzieję On schylił się nade mną i wysłuchał wołania mego. Złożyłem w Panu całą nadzieję, złożyłem w Panu całą nadzieję, On schylił się nade mną i wysłuchał wołania mego. Ten czas tak szybko biegnie, nieubłagalnie, a mamy go tak mało. Chcielibyśmy wam powiedzieć wszystko, to co mówimy, kiedy jesteśmy gdzie indziej, kiedy mamy więcej czasu, ale wiadomo, no ten czas jest ograniczony. W takiej pigułce szybciutko wam opowiem, co Pan Bóg dla mnie zrobił. Zrobił dla mnie bardzo wiele. Dzisiaj nie stałbym tutaj, gdyby nie Pan Bóg. Gdyby Pan Bóg nie dotarł do mojego serca i nie dał mi nowego życia. Jak słyszeliście, Kasia była dwadzieścia cztery lata w zakonie. To nie przypadek, że ja byłem dwadzieścia cztery lata w więzieniu. Tak, dwadzieścia cztery lata spędziłem w więzieniu i to w najgorszych więzieniach w tej Polsce. Byłem w takich miejscach, o jakich niejednemu człowiekowi się nie śniło. Nawet sobie nie wyobraża, jak to życie wygląda.
Ja dzisiaj jestem innym człowiekiem. Ja dzisiaj zwiastuję Ewangelię. Ja dzisiaj wchodzę do takich środowisk, wchodzimy razem z Kasią, że to, to jest po prostu niewyobrażalne. My wchodzimy i nie wiemy, czy wyjdziemy stamtąd. Ale wchodzimy, bo wiemy, że to jest nasza misja, że to jest nasze powołanie, że Pan Bóg nas po to powołał, abyśmy szli z Ewangelią właśnie w te miejsca. Zagraliśmy już ponad sto koncertów. Byliśmy w ponad pięćdziesięciu kościołach, zborach i innych miejscach. Kiedy modliliśmy się, żeby Pan Bóg otworzył dla nas kościoły katolickie, byśmy mogli zanieść tam Ewangelię, prawdziwą Ewangelię. Pan Bóg był tak wspaniałomyślny, że otworzył nam całą Jasną Górę. Byliśmy trzy tysiące ludzi, którzy wierzą po katolicku i my dwoje. To było niesamowite, słuchajcie, z czego Pan Bóg dokonuje w naszym życiu, do jakich miejsc nas posyła i robimy wszystko, co Pan Bóg od nas wymaga. Dzisiaj też jesteśmy tutaj z wami i mo- możemy mówić, co Pan Bóg dla nas uczyni. Na następny tydzień będziemy gdzie indziej. I tak każdego tygodnia jesteśmy gdzie indziej, narażając nawet swoje życie. Ale jeżeli Pan Bóg nas posyła, to znaczy, że my tam musimy być. Słuchajcie, kiedy Pan Bóg do mnie dotarł, siedziałem w więzieniu. Przyszli ludzie, którzy zwiastowali mi Ewangelię. I tak się zaczęło. To było niesamowite. Słuchajcie, kiedy Pan Bóg przygotowywał mnie do służby, do tej służby, zabrał wszystkie nałogi. I dzisiaj apeluję, jeżeli ktoś jeszcze ma jakiś problem z nałogami, na przykład papierosy, co ja miałem. czterdzieści lat paliłem i słuchajcie, wystarczyła jedna modlitwa, jedna rozmowa z Panem Bogiem. Pan Bóg zabrał, bo Pan Bóg wiedział, że w tej służbie papierosy będą mi przeszkadzać. I ja nie miałem problemu, żeby przestać palić, bo jeżeli robi się coś z Panem Bogiem, to nie ma problemu. To wszystko wyjdzie. I my dzisiaj robimy wszystko z Panem Bogiem i wszystko nam wychodzi. I niech będzie chwała Panu Bogu, bo to tylko Jemu możemy zawdzięczać to, co Pan Bóg dla nas zrobił.
Nasze koncerty, nasze świadectwa, nasze, nasze doświadczenia opowiadamy, opowiedzieliśmy do, dla telewizji, bo tylko w ten sposób możemy dotrzeć w wiele, wiele innych miejsc, do więzień, do ludzi z ulicy i do wielu innych miejsc. My nie jesteśmy w stanie dotrzeć do, do tych miejsc, gdzie możemy posłać płyty swoje z, z reportażami. Także naprawdę to, co Pan Bóg uczynił w moim życiu, w naszym życiu, niech będzie Jemu za to chwała i tylko Jemu chwała, bo żadnemu człowiekowi nie należy się chwały. Tylko Panu Bogu za to, co dla nas zrobił.
Całą nadzieję złożyłem w Panu, całą nadzieję On schylił się nade mną i wysłuchał wołania mego.